Okej, witajcie w kolejnym odcinku. O, tam macie tego, jak widzicie, mamy. A, i właśnie, jak klikniecie guzik taki jeden i do kucania, jak chcecie kucać, to wtedy się przepieniacie w coś. Tylko to jest na... To jest tylko na tej miejscówce.
Ej, Natan, ale jeśli chcesz, żeby tą muzyczkę, to musimy wyjść poza tą kulkę.
Aha.
Nie wyszliśmy
Trzeba wyjść poza kulkę, to zobaczycie, jaka będzie fajna muzyka. Działa?
Ja się zmienimy.
Czekajcie. Nie. XD. Dobra.
Jedzie auto, uważaj.
I to są właśnie... Patrzcie, jak to wygląda na mapie. Takie coś po prostu. Normalnie to wygląda tak. Idę do więzienia. Do więzienia.
No bo nie patrzyliśmy w więzieniu.
Tak długo tu nie byłem.
Jakby to nic nie zaspoilerujemy.
Oj, więzienie. Okej, ale jak widzicie, chcieliście bardzo prosić o lepki lasek. To teraz on będzie. Tylko trzeba się odrodzić. Albo nie, wyjść do centrum. Będzie lepiej.
Fajnie, bo teraz od centrum mapa było. Jest.
Okej, idziemy. To jest... Czekaj. On był tutaj.
Zimowy biom. Ta kulka w ogóle, ona nadal jest.
Proszę bardzo. Tu jest Kevin z Lewkim.
Lepiej.
I coś się stało z tęchłym składem. <clears throat> Nowe podium. I to takie fajne.
No podium to na koniec.
Może jutro będzie event, może i nie. I proszę.
Nie będzie nic.
O Jezu!
Nie, no i znowu tańczenie i ja spadłem.
I tu macie lepki.
Moja ulubiona jest.
Tu macie, proszę.
Nie, głupia.
Co? Co? Jak włączysz mapę, to zobaczysz tutaj, co się dzieje. Patrz.
No widzę, widziałem.
Kostka. Taka normalna, patrzcie.
Ej, przybliż na tą kostkę i zobaczysz małego Kevina.
Ej, no!
Małą wyspę. XD.
Mamy shotguna. I jak mówiłem, chyba powróci, ale powróci nie dzisiaj. Jednak double pompa chyba powróci, nie wiem. Chyba powróci double pompa.
Ale Taka mała wysepka jeszcze. O nie, tańczymy!
O nie, ty tańczysz. I patrzcie, tańczymy, nie możemy używać broni. Impreza, patrzcie.
Ta kulka w ogóle jak się zmienia ją koloru.
Oni się tak cieszą. O, i jak mówiłem, to to będzie takie tako. Jakie się zje.
Zjemy to 10 tego i jeszcze 4 dni.
Patrzcie, jacy jesteście szybcy. Jak na papryczce.
Ale to fajne jest, że tak dodali, bo dwie miejscówki naraz dodali.
Jeszcze daję ci to 10 kewa. Warto to jeść. Myślałem, że ty dostajesz loa.
Do uciekania, bo ja to używałam do uciekania to.
A, i był hamburgerek, a teraz jest taco. Czyli mamy pomidora, pomidorka, taco, cebulkę, balonik, lodzik, taco, papryczka. Nie no. Myślałem, że kolejna wyrwa jest tam, ale tam jest centrum. Ty znów tańczysz, haha.
Nie tańczymy.
No kurde! No jest znów impreza!
Ale lubię ten taniec, bo tak ładnie.
Może oni tak robią, że świętujemy, że tak się cieszą, że powrócił ten lepki lasek. I tu mamy Kevina blisko. I patrzcie. Ej, Ameli.
Kevin Macie Kevin the Cube.
Już nie będzie nas to wkurzać. I teraz idziemy na Stęchu Skład, bo tam się coś zmieniło.
Pęchu składy?
No.
Pęchu skład? A co to?
No. Nie wiem.
Wow!
Dobra, wracamy do centrum i jedziemy na Stęchły.
Dobra, dobra, dobra.
Okej. Patrzcie, jakbym mógł to powiedzieć. O, Jezu, co się dzieje? Ale mi pad robi, kurde! Spadł mi. <laughs> Oj. Stęchu Skład, mapa 10 sezonu. Dobra, lecimy. I wam pokażę, co to jest za górka taka. Jakby. Proszę bardzo. Mamy coś takiego. Otwieramy. Skar z tłumikiem. O kurde. Bym spadł. Ej, ja mam dalej tego kewa od tego. Od tako.
Ej, no ja też. Ja też. Ej, mam nowego bazę, który może zadziałać.
Okej. Okej, a teraz wam...
No masz
Oj. Czekajcie. Teraz idziemy na podium.
Teraz na podium. Ta, ta, ta. Ej, co to było u mnie? Tak jak ty tak zniknąłeś. Ej, ja mam krzaka nadal. No patrz!
XD.
Uratuj mnie!
Dlatego ja nie chciałem go ubierać, bo tak pomyślałem, że teraz mi ten krzak wyskoczy. Co?
Skarpety założyć.
No bo co?
Wejdę to tam.
No dobra. Zaraz.
Spodnie.
Zamknij drzwi.
Nie.
Bo...
Bo niosę ci skarpety.
Okej. Czekajcie ludzie.
No i ten krzaczek.
Załóż.
No za skarpety. Znaczy nie, zamknij.
Słucham? Zaraz, tylko muszę coś zrobić.
O, akurat tu jest gorący punkt. A, fajne podium. O! Ej, to zadanie byśmy mogli zrobić z tym nietoperzem i z tymi rzeczami, bo tu je nietoperz.
Tak?
No, teraz byśmy takie zrobili.
O, to też jest fajne, bo tam też są krzaki.
O, idealnie z tego wleciało do domku. Przez okienko.
Co ty masz, RPG? Granat.
O, też mam rewolwer.
Wow, wow! No mama, zamknij te drzwi.
Mówię zaraz, tak? Muszę przygotować ci ciuchy.
Oj.
To jest jeszcze.
A te spodenki na WF są ci dobre?
No.
Co masz w szkole?
No. Filip. Tańczysz ze mną. Filip, Filip. Tańcz, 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 tańcz.
Ja mam słowika. Ja też mam teraz.
Piu.
Zaczekaj, teraz ja wracam do centrum i patrzę na mapkę moją, czy są te potki.
Nie, czekaj, jeszcze chodź tu na chwilę. A, dobra. Nie pokazaliśmy wam podium niechcący, bo musieliśmy na ziemię włożyć. Teraz zobaczymy, czy są te potki Brutala. Jak są, to kolega nam powie. Czyli raz jest nam. I pamiętajcie o lajku, subika z dzwoneczkiem.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma, kurde, nie ma jeszcze potek. A niedługo mam nadzieję, że szybko będzie aktualizacja. I jeszcze jest fajna rzecz, zaraz wam pokażę.
Czemu ty tak gadasz? To denerwuje.
No ale wiesz, że jak ja nagrywam, to trzeba. Trzeba.
No wiem, no ale nie trzeba tak gadać. Takie no, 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 no.
No trzeba.
A ty widziałeś taki? Co tak mówili?
Ale fajne. No! W ogóle automaty są, słuchajcie. To jest fajne.
Chodź, chodź zobaczyć. Tutaj automaty 3 postawiłem.
Czekaj, ja położę sobie.
XD.
O jeny!
W tym samym momencie.
Koszt pierwszego przedmiotu drewno. Czyli?
No, że drewnem ty naprawdę nie wiesz?
No Jezu, mogę nie wiedzieć. Jak ty czasami, jak ja czasami mówię, jak ja mówię, naprawdę ty nie wiesz?
A co to to?
To mówisz, no mogę się pomylić. A ja do ciebie tak nie krzyczę jakoś. Czekaj, ja ci poustawię.
Zaraz to mi się... Dobra, nie działa jetpack już. Nigdy nie zadziała już więcej. Nie ginę.
Czekaj.
Ej, tu. XD to się w powietrzu zawiesiło.
Dodatkowa amunicja. Wyłączona na początku.
Następny nam w powietrzu.
Wyłączona na początku gry.
Trawę se zespałnię. Więcej trawy. Bo za mało.
Wyłącz przy transmisji od...
Za mało. Bieg, za mało trawy. Dajcie więcej trawy, bo rany piszą.
Wyłącz przy transmisji od... Okej, dawaj gotowość. Znaczy nie gotowość, tylko tego. Ja bym chciał coś sprawdzić. I czekaj, ja włożę tutaj broń. Nie rób, nie wykładaj. Ja włożę. Patrz, co ja włożę.
Uwaga, robię kabum.
Okej. I teraz wystarczy włączyć. Włącz, włącz! <laughs> Patrz.
<laughs>
No włącz gotowość.